No i kolejne zakupy w kierunku warzyw. Potrzebujemy takich małych skrzynek przy sortowaniu. No wiadomo, magazyn na razie mamy nieprzystosowany do sortowania i takie malutkie skrzyneczki, które podchodzą nam pod sortownik, żeby nie trzeba było na taczkę, to teraz robimy na skrzynię. Tutaj w skrzynię wejdzie, myślę, że z trzysta do trzystu pięćdziesięciu kilo ziemniaka odpadowego, czy też drobnego, w zależności od tego, co tam szykujemy. Sebastian przywiózł mi tutaj znajomy swoje cztery skrzynki do drobnego ziemniaka, będzie brał ode mnie drobnego i tak właśnie mówię, kurczę, ale by mi pasowały i zaraz sobie zamówiłem zestaw. Wprawdzie dwadzieścia cztery sztuki tylko, bo to wiadomo, to gdzieś tam takie, no, do chwilowego przerzutu, do dużego, do dłuższego magazynowania to średnio. Albo też będę je wykorzystywał do wstawienia w tym moim magazynie na małą skrzynię. Wróć, na dużą skrzynię będę stawiał małą skrzynię i pod filarami, pod wspornikami wejdą mi wtedy dwie, żeby maksymalnie wykorzystać miejsce. No wiadomo, no miejsca nigdy za wiele. Koszt takiej jednej skrzyni to jest sto czterdzieści złotych. Jak zaczynałem kupować skrzynię pierwsze trzy lata temu, to za dużą, taką na dziewięćset kilo ziemniaka płaciłem sto czterdzieści złotych. Na dzisiaj taka duża skrzynia kosztuje około trzystu chyba bodajże już. No wiadomo, wszystko podrożało, robocza godziny, yy, drewno. Także dostawa na miejsce w cenie. W sumie skrzynie ogłoszone na O L X-ie, jakby ktoś szukał, to na pewno znajdziecie. No i co, rozładowujemy. O, wyżej. Trzy ustawione na sobie, więc też tutaj delikatnie. Jeszcze na wyciągniętym wysięgniku jestem. No i coraz więcej miejsca potrzebne do magazynowania tych skrzyń, tak? Bo tak naprawdę no, dużo miejsca to wszystko zajmuje. Trzymanie luzem warzyw byłoby lepsze, no ale wiadomo, to trzeba mieć przechowalnię. No na razie skrzyneczki. No i pięknie pachnie drzewem, bo świeżo zbijane, świeże. Do sezonu wyschną, mówię, a teraz to tam będziemy ziemniaka drobnego ładowali. E, takiego w kalibrze, tam myślę, że trzydzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, w zależności od potrzeb. E, dobra, przejdziemy sobie na tą stronę. No i dobra, e, to tyle. Dzisiejsze, mówię, daily. Na podwórku straszne błoto, to już ciężko przejść. Jest strasznie, aż ładowarka ma, ma co robić, jest bryndza, zobaczcie, to masakra. O, zima odpuściła, dwunastego grudnia. Dzisiaj mamy. No i można kontynuować mycie, osiemdziesiątka na tapecie. Mikołaj tutaj pucuje. Wczoraj to umyta valtra i umyta przyczepa D pięćdziesiąt pięć. Jedna, bo dwie kolejne będą używane do obornika. Za chwilę nam się szykuje jeszcze przed świętami akcja. No i co? Mycie. Na podwórku znowu błoto ogromne. No ale takie uroki tej zimy.
trzynastego grudzień dzisiaj, warunki warsztatowe, ale przynajmniej nie wieje, oświetlenie jest, linia technologiczna stoi na stanowisku. No i dzisiaj startujemy odmianę Simonetta ze skrzyni, jakieś tutaj czterdzieści dwa worki wyszły. No i działamy powoli, powoli do przodu. Teraz na święta trochę więcej zamówień. O, gdzieś tam już wiadomo, przerwy noworoczne, targowiska, stragany e, będą pozamykane. No i dobra. O, jesteśmy na plantacji rzepaku, czternastego grudnia, krótko przed zimą, może już po zimie, bo poprzednie dni z mrozami. Mam tutaj szpadelek, odmiana Temptation, wiadomo, okaz kopany, korzeń jeszcze się urwał, strip-till robi robotę, długi korzeń, gruba szyjka, osadzony niziutko, masa bocznych pędów, bardzo dobrze nakarmiony rzepaczek, bo plantacja na kurzaku, także azotu nie brakuje. Na tą ilość azotu, na to co tutaj mamy, można stwierdzić, że za gęsty. trzydzieści osiem sztuk tutaj jest za gęsto. Powinno być przynajmniej dziesięć mniej, ale wygląda bardzo dobrze. Tak to, tak to się właśnie prezentuje. Tutaj jest z lewej, od lewej strony Temptation. I zaraz przejdziemy na odmianę Jurek, również z Rapula. Widać różnicę w pokroju tych roślin. Jurek ma mniej liści, mniej wyniesioną masę liściową na, na wierzch, ale też jest ładny, bardzo ładny. Też masa bocznych. Tu dziabniemy. Wiadomo, są sztuki większe, gorsze, lepsze, mniejsze. O, tu akurat się wyrwał taki krzywulec z korzeniem jakimś tam, który uciekł na bok. Dziabniemy tu obok takiego, żeby pokazać rzepak, że to jest roślina z korzeniem palowym, systemem. No i zobaczcie, tutaj śmiało trzydzieści centymetrów grubego korzenia. Tak naprawdę tutaj dwa centymetry średnicy. Końcówka dobre pół centymetra. Masa pędów bocznych, też szy-, szyjka niziutko. Dobrze przygotowany do zimy. Teraz czekać na wiosenny start, na wiosenne nawożenie R S M-em. Azot poleci tutaj na raz, właśnie w postaci R S M-u na pewno. Myślę, czy nie zejść z ilością azotu do stu dwudziestu kilo. No ze względu na to, że poszło tutaj kurzaka dość sporo. Nie widać niedoborów. Rzepak z jesieni pobrał na pewno już sto kilo czystego składnika na jesień. No i myślę, że te sto do stu dwudziestu kilo na pięć ton przy dobrych warunkach wystarczy. Może osoby tutaj mające styczność z kurzakiem wypowiedzą się, Jakie stosujecie nawożenie w rzepakach na wiosnę? No wiadomo, tutaj pójdzie R S M, dawka azotu w trzech formach: amodowa, amonowa, amidowa i saletrzana, czyli wszystkie trzy formy, wiadomo, rozłożone w czasie. No i co mówię, no R S M nam się sprawdza, wiadomo, że może i to palenie liścia trochę wystąpi, ale działanie uważam, że jest najlepsze. Trochę może te liście tutaj się same przerzedzą po zimie. No i co, na chwilę obecną tak to wygląda, gospodarstwo w tle. No i idę, bo zimno, co tu szukać w polu jak zima. No i wpadka mastera, wyprawa po choinkę ze szwagrem. No i co, i master siedzi, Mikołaj jedzie z pomocą. Tak ładnie szło, już tyle, tyle tutaj terenów przejechaliśmy i mówię, a tutaj pojedziemy ładnie, wody nie ma i chlub, glinka. piętnastego grudzień, ciśniemy dzisiaj z talerzówką. Talerzujemy poplon buraczkowy. No, buraczek po buraczku był. Zebraliśmy gdzieś, nie wiem, może półtora hektara i półtora hektara zostało pod talerzówkę. Nie bardzo był zbyt, nie bardzo zdążyliśmy, zresztą było błoto, nie było warunków do kopania, na siłę kopać za trzydzieści groszy jeszcze bez zbytu jakiegoś. No i co, i idzie talerzówka, katrosik, żeby pomieszać. Tutaj już mieliśmy górkę wybraną na detal, tak naprawdę te, co były handlowe, były wybrane. Miejscami dość mocno zarósł rzepakiem, też tam szału nie było, dlatego no, leci talerzówka. Buraczek jest już przemarznięty, także nie ma mowy w ogóle o zbiorze. Po przecięciu widać zmienioną strukturę, zrobił się taki ciemny. E, także no, katros w ruch, będzie można go dzisiaj umyć, e, wyczyścić, schować na zimę, bo w sumie czekaliśmy z tym talerzowaniem, bo wcześniej było mokro, teraz trochę obeschło. Tutaj obok, gdzie buraczki były zebrane, e, to jeszcze poleci mandam, mandam, e, poleci dalbo, bezorkowiec. Tutaj nasion z braku, w ogóle pusty pasek. Także robimy porządek, dwanaście na godzinę. dziewięćset szesnaście sobie leci, mruczy, nie czuję tej talerzówki, tysiąc pięćset obrotów, także eco driving mamy, efekt z tyłu zadowalający. Chciałem dzisiaj na przymrozku jechać, ale w sumie przymrozku jako tako nie było, nie zmarzło. No i co, talerzujemy tutaj, bo będą siane, siane sadzone tutaj buraki cukrowe. Ech, kurde, buraki cukrowe, co ja gadam, nie mogę się skupić. Ziemniaki będą tutaj sadzone, przemysłowe. No i mówię, idzie talerzowa dzisiaj. Opór, e, buraczki przemarznięte, żeby ta masa się trochę rozłożyła, już ją pomieszać z ziemią. Niech to tutaj przegniwa, a myślę, że pod koniec lutego zrobimy tutaj orkę.
No i będziemy na wiosnę sadzić przemysł tutaj. No tutaj po lewej też, po poplonie, tu po pszenicy jest. No tutaj taki kawałek wiadomo, no okopowe, po okopowych nie za bardzo, no ale mieliśmy podzieloną działkę. Będziemy się stari, starali scalać w miarę te, te hektary, żeby nie tu paseczek, tu paseczek, tylko już całymi polami warzywo będzie leciało. No miejscami sporo tego rzepaku było w tym buraczku, szału nie było, tak, ten poplonowy. Siany amazonką, no coś tam było, na koszta mamy, na koszta mamy zarobione, tak, bo, bo mówię, półtora hektara zebrane, część sprzedana w detalu, myślę, że jakieś tam osiem czy dziewięć ton się udało sprzedać po fajnej cenie, po blisko dwóch złotych, dwadzieścia parę ton sprzedaliśmy po trzydzieści groszy, później po czterdzieści dwa grosze, resztka, parę ton jeszcze zostało na detal w magazynie i, i w sumie co, stalerzować, zapomnieć i buraczka na poplon. Yy, raczej już nie będę nigdy siał, yy, no bo się to po prostu nie udaje, nie opłaca. No udać się może i udaje, tak, no bo plon jakiś tam był, nie taki może jak być powinien, ale, ale można, tak, przy niskiej obsadzie, no bo tutaj niecałe trzysta tysięcy mieliśmy obsadę, część jeszcze nam nie wyszła, coś tam z nasionami było nie tak. No i summa summarum można, ale, ale czy warto? Może jakby miał linię do mycia, do pakowania i zrobiłby towar na gotowo, yy, sprzedał w małym worku, to inaczej, ale sprzedając na luz czy na przemysł, tutaj niektóre już buraczki przerośnięte, albo sortować, to, to szkoda zachodu. No tutaj zobaczcie, poplon rzepaku sporo, a po przejechaniu talerzówki tylko buraczki widać i trochę liści od rzepaku, także koniec sezonu się zbliża. Fędziorki, ale to są piękne klasyki, co? Tak mi się podobają. Ja nowsze, no wiadomo, nowsze byłoby nowsze, ale ten to w ogóle jest debeściak. No tak wyglądają poplony. Ładnie przemroziło. Tutaj na tym polu akurat bobik, słonecznik, facelia. Wszystko się, masa się położyła. Pięknie przyrośnięte korzeniami. Bobik na pewno coś nawiązał. Zaraz tutaj grzebniemy. Pole przygotowane pod siew buraków prawdopodobnie. Ciężka, zwięzła, gliniasta ziemia. Także o, ziemia ładnie przyrośnięta korzeniami, przyczepione wszystko. O, tutaj po bobiku resztki. Ciężko wyrwać, tutaj wszystko obślizgłe, ale dostarczymy masę do naszych żyjątek. No i korzenie rozluźniły nam na pewno tą strukturę. Robaczki będą miały co jeść, tak w skrócie mówiąc. Widać kanaliki po dżownicach. Gleba ładnie się kruszy, pomimo tego, że jest bardzo mocno uwilgotniona.
No i taki poplonik robi robotę pod wiosenne siewy. Zresztą zobaczcie, o, jak jest pulchno. To wszystko jest takie uniesione, takie żywe, ta gleba nasza. Różne te poplony były, w tym roku naprawdę się udały. Przed przemarznięciem poplon był właściwie, no, do pasa praktycznie. Teraz zostało dużo, dużo mniej. No wiadomo, że tutaj teraz procesy gnilne, tu facelia leży, facelia pierwsza się położyła. Ale to nam robi tutaj robotę, tą próchnicę. No i wiadomo, że składniki wrócą, tak? O, tutaj korzonki brodawkowe od bobiku już było sporo. Także azotu bobiczek nawiązał. Teraz to wróci do gleby. No i co? Będzie z tego korzyść jakaś, tak? Samosiewów zbóż nie ma praktycznie. Było opryskane na jednoliścienne. Trochę samosiewów rzepaku. No i tak przygotowane pole czeka na wiosenne, wiosenne działanie. Zobaczcie, jak jest przerośnięte korzeniami gleba. Korzonki zaczną się rozkładać, obumierać, a gleba zostanie wolna, tak? No, także przed zimą szybki spacer, gleba puściła. Czekam jeszcze na kłada, który przyjedzie pobierać próbki glebowe pod warzywa. Trochę późno, ale no, yy, prawdopodobnie będzie jeszcze siana cebula i chcę właśnie pobrać analizę warzywniczą. Yy, tutaj zobaczcie, na tym polu był słonecznik, dużo więcej faceli. Widać zresztą tutaj, co się stało. Gleba jest ochroniona przed erozją. Też tutaj, o, tu jeszcze cięższa jak tam, też przerośnięta korzeniami. Na wiosnę będzie widać w niej życie. Przykryta. No, na ciężkiej glebie tu słonecznika mniej. Tam, gdzie lekka, widać, słonecznika było dużo więcej. Tutaj głównie facelia. Też była prawie w pas, samosiewy rzepaku. No i co? I piękne pola pod zasiewy są. Człowiek chwilę odetchnął, e, że tak powiem, sezon się zakończył, a już intensywnie myśli o wiośnie, o tym, jak nawozić, co tu robić. No i korci go, tak, pomimo że nic tutaj nie rośnie, żeby wejść na pole ze szpadelkiem, popatrzeć, jak ta gleba się zmienia, co te poplony wnoszą. Obserwacja, tak, tej przyrody i dążenie do tego, żeby no, utrzymać to w naturze, tak, jak najmniej ingerować w sam wzrost roślin, w to, jak to wygląda. Ta gleba kiedyś sama żyła, no i teraz musi sama żyć. Do tego musimy dążyć, żeby to życie w glebie było jak najbogatsze. Ono zaraz tutaj robi dużą robotę. Nasze gleboryjki pięknie użyźniają, rozluźniają, napowietrzają, nawożą, przerabiają materię częściowo. No, dużo by tutaj mówić.
Jakby jak ktoś to lubi, no to, to będzie wiedział, o co chodzi. Bo rolnictwo jest piękne i płynie we krwi, tak? Nie zawsze, nie zawsze stan na koncie zgadza się, szczególnie w tych latach, w tym roku, który się tam zapowiada, który się kończy cenę płodów, z tym tak naprawdę co lubimy, bo no nie wiem, czy szłoby prowadzić gospodarstwo bez pasji, bez zamiłowania właśnie do ziemi, do zapachu, do przejścia się po polu. Taka krótka anegdota.